No i mamy w polskich kinach film o raperze, który był muzykiem i artystą o dwóch twarzach. Człowieka zakochanego w muzyce, która była dla niego odskocznią od codziennych problemów, w które lubił się pakować. Nałogowiec z tendencjami autodestrukcyjnymi, z niebywałym talentem. W bardzo dobrze, no, nieźle zrobionym filmie. Skomplikowana, prawdziwa postać. Gorąco polecam. Tylko jak już będziecie szli na Ikar, legenda Mietka Kosza, to przypadkiem nie trafcie na tę kupę proceder o tym patolu Tomaszu Chadzie. Proceder. To film w reżyserii Michała Węgrzyna, który opowiada nam historię granego przez Piotra Witkowskiego Tomasza Chady, który był kontrowersyjnym, ciągle mającym kłopoty z prawem polskim raperem. Sporo osób pytało w komentarzach o ten film i wiem, że już was zawiodłem. Ej, musicie przyznać, że intro było pomysłowe, nie? Ale no zdecydowanie, jeśli wyszliście z kina w ogóle zafascynowani i jesteście jedną z tych osób, co pisze szacun dla Chady i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, to może nie oglądajcie dalej. No bo oczywiście ja nie będę się skupiał tak de facto na postaci samego Chady, ponieważ typa w ogóle nie znałem. Mógł być spoko ziomeczkiem, jakby nie mam problemu, że ktoś lubi jego muzykę i tak dalej. Będę mówił tylko o filmie, a ten film to dla mnie przede wszystkim fatalny scenariusz, kliszowa, sztampowa, słabo wyreżyserowana historia, która była przy tych 2,5 godzinach trwania o godzinę za długa, nużyła mnie i naprawdę kibicowałem, żeby zrobił tego magika z godzinę wcześniej. Zresztą reżyserowi udało się sprawić, że aktorzy pokroju Frycza są kompletnie nijacy, a kilkoro innych nie pokroju Frycza jest dosłownie fatalnych. No i poza kompletnym wynudzeniem przy tej nijakiej pseudo-hollywoodzkiej sztampowej historii na faktach. <laughs> Jeszcze się nieźle ubawiłem, no ale niestety nie z tego, co film chciałby było, żeby było zabawne, tylko no cóż, no przy procederze diabeł tkwi w szczegółach, ponieważ pomimo, że jest to film na faktach, który mówię, no chciałby być prawdziwy, to każda scena jest po prostu sztuczna, sztampowa i niestety z dialogami na poziomie złotopolskich. Sceny typu Chada jest u dziewczyny i ma przed sobą kartki wyrywane z zeszytu, ewidentnie z tekstami piosenek i to jest ten taki moment, że on ma napisać coś i szuka w tych kartkach, zaczyna je przemielać w ogóle po tym stole i scena jest po to, żeby dziewczyna do niego podeszła i powiedziała: gdybyś się wziął za robotę, to ci nie zapłaci rachunków, nie kupi jedzenia na obiad, się przestań bawić. I pomijając w ogóle właśnie takie kliszowe teksty, które naprawdę już mam do pożygu, to ja bym mógł tak scenę za sceną w tym filmie rozebrać na czynniki pierwsze, bo ja wiem, że jak dam jeden przykład, to takie oczepianie się, ale uwierzcie mi, mógłbym zrobić autopsję po prostu w każdej chwili tego filmu, jeśli chodzi o reżyserię przede wszystkim, obok fatalnego scenariusza. Cały czas w trakcie tej sceny myślałem, co on tak miele te kartki ma na tym stole, co on tam przekłada, czy to ma być jakieś takie symboliczne pokazanie, że doznał jakiejś inspiracji i akurat szuka tej jednej piosenki, w której chce kontynuować tekst. To jak to było nagrane sprawia, że ja siedzę i myślę, człowieku, co wy tam palicie na tym za kamerą? Co tam się dzieje w ogóle? Co to za scena? Potem ta aktorka zaczyna w ogóle, przepraszam, nie pamiętam jej nazwiska, ale bardzo słabo wykrzykiwać w jakimś M jak miłość te kliszowe teksty, takie...
Boże, co ja oglądam? Oczywiście wszystko jest w konwencji skakania co rok, co dwa, z tabliczkami 2007, marzec, Warszawa, czy coś tam. Więc to jest takie, skaczemy od takiego wydarzenia do wydarzenia, takiego pseudodramatycznego. I znowu zaraz jak w kabarecie ta parka stoi na ulicy i jej dzieciak, Michał, mój imiennik, jest z nimi i ona mówi mu coś w stylu, bo chce się z Chadą pokłócić. Tam idź, odejdź tam, idziemy do parku, nie wiem, idź się pobaw, czy coś. Coś, wiecie, taka klasyczna scena w stylu idź się pobaw, dorośli muszą się kłócić. Po czym dzieciak przechodzi przez taką wąziutką uliczkę, na zasadzie stoi 4 metry dalej, ewidentnie wszystko słysząc, a ona zaczyna na Chadę krzyczeć i się kłócą. I ja w tym momencie siedzę i myślę, kuźwa, o co temu reżyserowi chodzi? Ten dzieciak stoi w kadrze, ewidentnie wszystko słyszy, to po co był ten tekst? Trzeba było to nagrać albo, że się kłócą przy nim, no bo po prostu kłócą się przy dzieciaku, albo trzeba było, żeby kazać mu zrobić 3 kroki w prawo, żeby sobie poszedł dalej za kadr czy coś. Takie po prostu z innych absurdów, no perełki typu mamy powiedziane, znaczy jakaś taka kolejna nowa, ta ostatnia dziewczyna Chady, Monika, nagle się pojawia, jest powiedziane, że to studentka drugiego roku psychologii i pojawia się pani Agnieszka Więdłocha, skądinąd bardzo ładna i powiedzmy młodo wyglądająca kobieta, nie chcę jej obrazić, ale kuźwa ewidentnie ma 30 na karku. Zresztą notabene jak popatrzycie na aktorów, no to on jest od niej młodszy, a w filmie co ona na drugim roku psychologii jest chyba 13 raz. Więc ja po prostu siedzę w tym kinie i patrzę się, to w ogóle co tu się dzieje, no. I jeszcze możecie powiedzieć, że dobra, no tam może nie wiem, no późno poszła na studia, to tam czepianie się, ale ewidentnie potem w filmie jej ojciec, grany przez Frycza, mówi, że ja bym chciał, żeby moja córka zadawała się z chłopakami w jej wieku. On jest od niej młodszy i to widać! Albo z jeszcze innego rodzaju typu błędów, jeśli chodzi o konstrukcję tego filmu. Mamy scenę, gdzie zatrzymuje Chadę policja, chyba tam, nie wiem, po raz pierwszy w filmie, ale tu mogę się mylić. I jest scena, pomyślcie, jak się kręci filmy, ujęcie na Chadę jak stoi, ujęcie na radiowóz, wysiadają policjanci. I zamiast pokazać, jak Chada zaczyna uciekać, zresztą tak zacznę już spoilerując, to jest ujęcie, jak któryś wyjmuje shotguna i zaczyna do niego strzelać. Chyba gumowymi, ale no w tym momencie widzimy policjanta z shotgunem, który otwiera ogień. Widziałem kątem oka, że Krzysztof, który wreszcie ze mną się pojawił w kinie, bandyta jeden, ominął tyle badziew, że na tylu paździerzach musiałem być sam. I ty bandyto, ty jeden. No w każdym razie widzę jego reakcję w stylu what? No w zasadzie otwierają do niego ogień z shotguna, nie? No i oczywiście to jest po prostu błąd kontynuacyjny, błąd w montażu, no bo powinno być ujęcie na niego, jak ucieka, i ujęcie z powrotem na nich, jak otwierają ogień. No, po co? Po co robić? Po co pilnować kontynuacji na planie czy podczas montażu? No, to poważny film jest czy coś? I scena po scenie absurdy tego typu, dodatkowo aktorzy, którzy no mówię, no M jak miłość na sterydach, po prostu jeśli chodzi o ich scenariusz, to jak grają, no. No i dobra, nawet jak wyjdę z tego poziomu czepiania się szczegółów, no bo trzeba powiedzieć, że troszeczkę zacząłem od dupy strony i powiem o scenariuszu trochę ogólniej, to film leci takim rytmem, jak chcemy takie muzyczne metafory, że mamy dramatyczną scenę, troszkę luzu, nowa dziewczyna i bzykanko, dramatyczna scena, trochę luzu, w tym luzie oczywiście trochę muzyki, czegoś, Chada się odbija i ten scenariusz sprawia wrażenie, jest tak napisany, że ta prawdziwa historia, która pewnie rzeczywiście jakoś tam bazuje, jeśli chodzi o te wydarzenia, na faktach, no tu poznał dziewczynę, tu się pokłócił, ten, jest tak napisana, że Ten film się ogląda bez żadnej wiarygodności. To jest po prostu taka hollywoodzka pseudopapka. Pooglądaliśmy z 5 takich znanych tego typu filmów biograficznych i próbujemy to przełożyć na nasze podwórko, na naszego prawdziwego skądinąd człowieka, który jakoś tak se podobnie żył. Ale to jest po prostu niewiarygodne. To jest po prostu sztampowo, kliszowo, filmowe. I to, co jest dla mnie najzabawniejsze i najbardziej frustrujące, to fakt, że po tych 2,5 godzinach pokazywania nam życia Chady, film kończy się napisem, który, jak rozumiem, jest wnioskiem płynącym z filmu. Coś w stylu, teraz parafrazuję, mainstream w Polsce nie zwraca uwagi na takich artystów jak Tomasz Chada. Musimy to zmienić. Tak jakby film miał misję i nam pokazał, o Boże, ja nie znałem historii tego biednego artysty, który tam, oj tam troszeczkę, jak to na Filmwebie w opisie jest, czekajcie, muszę znaleźć. Poruszająca historia rapera Tomasza Chady, chłopaka z blokowisk z duszą poety i darem do wpadania w poważne kłopoty. Ojojoj, ojojoj. I może zanim powiem to, co powiem, bo wiem, że w necie jest jakiś kult Chady, szczególnie jak jakiś artysta umrze, to zawsze się pojawi kult tej osoby, tak? Zresztą może być najlepszym raperem ever. Wasza kwestia, czy mi się podoba, czy nie, tak? Mógł być mega spoko ziomkiem, ale to, co chcę powiedzieć, to jest to, że ja o nim praktycznie nic nie wiedziałem. Z dwa kawałki kiedyś tam przesłuchałem, bo mi wpadły na YouTubie, czy jak umarł, to właśnie Magika wykręcił, to się na zasadzie sprawdziłem tam, co on śpiewał, co on se tam rapował. Znałem go tak <laughs> naprawdę tylko jako osobę z filmiku Michała Karmowskiego, jak siedzieli na siłowni, bo generalnie ja śledzę po prostu polski i amerykański YouTube siłowniowy, tak ogólnie rzecz biorąc, więc bardziej go znałem z tego niż z rapera, znaczy z bycia raperem. Więc ja jestem właśnie osobą, do której ewentualne przesłanie tego filmu może trafić, no bo nie jestem jego zagorzałym zwolennikiem już przed, że wszystko o nim wiem, jakby nie trzeba mnie przekonywać, tylko właśnie prawie tabula rasa, wchodzę, czysta głowa, pokażcie mi jego życiorys, chętnie się dowiem. Naprawdę chętnie się dowiem. I te wnioski to jest dla mnie absurd, bo moje naturalne wnioski z tego filmu są takie, i tu mówię, powtarzam, z tego filmu, że Chada był pierdzielonym patolem, złodziejem samochodów, dealerem narkotyków i ćpunem, który zamiast wychodzić na przepustki, to powinien dostać kurwa kulkę w łeb, bo taką patologię to trzeba znosić z ulic. W międzyczasie se rapował. No bomba. Super, że wychwalamy złodzieja, ćpuna i dealera, który, no, fajne piosenki robił. Oczywiście to nie jest według tego filmu najgorszy patol na świecie, ale jakieś takie teksty typu, że po tym filmie jaki to artysta, jaki tutaj z duszą tam wpadania w kłopoty. Nie wpadania w kłopoty, był pierdolonym złodziejem w latach 90. Okradł wiele ludzi na wiele, pewnie podejrzewam, setek tysięcy złotych, no w ogóle powinien siedzieć w pierdlu, no zresztą siedział w pierdlu, no. Nawet to, że jest ćpunem, to niech se tam będzie, to już mi tam ryba, tak, jego sprawa, nie? Powtarzam, mógł być spoko ziomkiem i w ogóle, i w ogóle. Ja nawet szedłem do kina z myślą, że czegoś się dowiem o polskiej kulturze, hip-hop, o jakichś aspektach procesu twórczego, jak układał piosenki, jak, znaczy teksty, nie wiem jak się mówi, jak myślał. Nie, w ogóle film takimi rzeczami się nie zajmuje, bo to by wymagało od scenarzystów umiejętności jakiejś i wiedzy na ten temat. Oni wolą pokazać sztampowe, tu się pokłócił, tutaj coś, tutaj na rodzinnym obiadku, gdzie zaprosił <laughs> nową dziewczynę do mamusi. Mamusia musiała oczywiście, jak w Złotopolskich, pokazywać zdjęcia rodzinne i poszła do komódki znaleźć album, a pod albumem były narkotyki.
Żeby był dramat. Państwo scenarzyści, jeśli chcieliście, żeby, nie wiem, jacyś poważni, niewtajemniczeni w całą tą sferę rapu i tak dalej, podziemia jakiegoś, ludzie poszli na ten film i powiedzieli, no tak, to ciekawi ludzie. Nie, nie, nie. Normalny człowiek wyjdzie z tego filmu myśląc, patol. No patol, no szkoda, że skończył jak skończył, tak po ludzku go szkoda, ale no patol, po prostu patol. <laughs> Jak dla mnie napis na koniec filmu mógłby brzmieć: nie gloryfikujmy patologii. Śpiewajcie sobie, rapujcie, piszcie teksty, twórzcie kulturę hip-hop i w ogóle bawcie się dobrze. Super. Nie bądźcie pierdzielonymi złodziejami. I w ogóle ten fatalnie napisany scenariusz ma taki pierwiastek Patryka Vegi. To jest chyba film dla publiczności Vegi, bo nawet tutaj policjanci to są tacy amerykańscy motherfuckersi, którzy torturują na przesłuchaniach, żując gumę i gadając po prostu prostacko. Sceny seksu są mocne i chamskie, cycki latają po ekranie, jest w ogóle, no mówię, no jest amerykańsko po prostu, nie? A humor! <laughs> Humor jest na takim poziomie, że przywołam jedną scenę. Siedzi sobie nasz Chada w więzieniu z trzema patolami na poziomie 60 IQ, łysy w tatuażach. No trzech konkretnych debili. I strażnik przynosi im Scrabla, mówiąc, że dostali chyba dofinansowanie z Unii Europejskiej, kupili im gry. Notabene w filmie jest mnóstwo tekstów rzucanych przy okazji typu za komuny to było, a nie teraz. Jeden z najgorszych komentarzy społeczno-politycznych o przemianach w danym kraju, jaki widziałem wmontowany film, ale no nieważne, to już inna dyskusja. Dostają Scrabla i moja pierwsza odruchowa myśl, tak jak w dobrym filmie by było, jest to moment na to, żeby pokazać, że Chada przy tych patolach ma jakąś inteligencję, jakąś właśnie duszę artysty, umie układać słowa i tak dalej. No wiecie, no to jest takie jakby narzędzie scenarzysty, żeby coś zbudować, jeśli chodzi o jego postać. I potem, to wiecie, w ułamku sekundy myślenia miałem, nie no, nie w tym filmie, no nie w tym filmie po prostu. Tutaj to będzie jakiś prostacki dowcip, taki w stylu gawieć może się uśmieje. No i oczywiście patol numer 3, Łysy 2 w tej celi, układa słowo żółw.
A jak to się gra?
Słowa się kurwa układa.
A jakie?
A jakie znasz?
Polskie.
To kurwa polskie układasz.
O, mam.
Co to jest?
Żółw.
Taki w skorupie?
A to kurwa nie ma takiego?
My z Krzysztofem wymieniamy na siebie zażenowane spojrzenia i w trakcie wymiany słyszymy ryk widowni, przynajmniej jakiejś tam części, także patolo wybranej części widowni ten film będzie się podobał. I na jakiekolwiek zarzuty, że nie wiem, źle się nastawiłem, albo może rapu nie lubię, nie, to w ogóle nie o to chodzi, naprawdę. Ja nie wiedziałem nic o tym filmie, jeśli chodzi o to, jakie ma recenzje, opinie i tak dalej. Jak najbardziej chętnie obejrzałbym o jakiejś polskiej kulturze hip-hop, o wychodzącym z podziemia, wiecie, z ulic lat 90. i tak dalej, chłopaczku, który miał talent. Taka historia, jeśli jest prawdziwa, na pewno jest dużo takich prawdziwych postaci przecież w naszym świecie.
Chada pewnie był jedną z nich. No, podejrzewam w ogóle, że on jakby zasłużył na lepszy film, bo ja wciąż nic o nim, mam wrażenie, nie wiem, ale podejrzewam, że w rzeczywistości <laughs> Chada zasłużył po prostu na coś lepszego. Chętnie obejrzał taki film o skonfliktowanej, ciekawej jednostce właśnie w świecie hip-hopu, a dostałem proceder. <laughs> Proceder dostanie ode mnie 4 na 10. Ocena nie jest aż tak niska, jak mogłoby się wydawać, biorąc pod uwagę, że głównie narzekam, ponieważ jakość produkcji filmu, scenografię, zdjęcia i tak dalej, nie są najgorsze. Film stoi na produkcyjnym poziomie niezłym, poza scenariuszem i reżyserią i aktorstwem, aczkolwiek jeśli chodzi o aktorów, to główny aktor, czyli Piotr Witkowski, był naprawdę dobry moim zdaniem. Dużo bardziej charyzmatyczny niż prawdziwy Chada chyba, jak tak pamiętam właśnie z jakiegoś tam jednego filmiku. Natomiast poradził sobie naprawdę nieźle, biorąc pod uwagę ten scenariusz, te teksty po prostu, bo to jest M jak miłość, dramat podbudowany na jakichś stereotypowych, kliszowych tekstach, scena za sceną, więc jakby, no moim zdaniem poradził sobie nieźle. I wspomniana przeze mnie legenda Mietka Kosza, Ikar, naszego niewidomego pianisty, jednego z najlepszych pianistów jazzowych na świecie, który niestety, spoiler alert, też odwalił magika, jest o wiele lepszym filmem i możecie sobie pójść na obydwa i porównać. Jeśli oczywiście kogoś z Was interesuje proceder po prostu, bo lubicie Chada albo rap, albo filmy tego typu, to idźcie, bo może będzie Wam się podobał dużo bardziej. Podejrzewam, że ja tu raczej jestem w tej, jakby zaniżam ocenę temu filmowi niż zawyżam. No ale słuchajcie, no taka jest moja opinia, no, ten film jest technicznie badziewiem. Nudził mnie i zirytował i jakby no naprawdę ja bym chciał stać za kamerą i pytać reżysera, co człowieku masz na myśli, każąc tej pani w tym momencie tak grać, albo co mieliście na myśli państwo scenarzyści, wsadzając te debilne teksty w usta tych ludzi i tak dalej, i tak dalej. No dla mnie ten film po prostu sfrustrował, chciałem coś wiele lepszego. Powiedziałem w ogóle dużo niemiłych słów o Chadzie w tej recenzji, ale mówię o tym Chadzie z filmu, bo ja nie wiem, jaki on był w rzeczywistości, także no nie wiem, no. Trochę mi go szkoda teraz, no ale <laughs> w każdym razie dzięki bardzo za uwagę. Czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.